Siema, tutaj Rychu. Teraz chciałbym wam pokazać, jak odpalić muzykę na mapie Nacht der Untoten. To jest pierwsza mapa zombie odblokowana. W ogóle jest World at War, jest Black Ops, jeśli kupicie dodatek Resurrection. Kosztuje pięć dych. Dobra, ee, wystarczy otworzyć tutaj ten pokój. I to wygląda trochę inaczej. Nie jest tak, że jest jedna piosenka i po odpaleniu tylko leci, leci do końca, aż się skończy i tyle. Tutaj jest takie radio. I jak nożuję, to leci muzyka. Słyszycie? Leci muzyka. Są różne rodzaje muzyki w tym radiu i ona może lecieć cały czas. Inne. Super. E, I teraz już. Okej. No możecie sobie zmieniać, możecie sobie do nastroju dostosowywać muzykę, róbcie sobie co chcecie. Nie wiem, nie zmierzyłem ile dokładnie jest tych piosenek, jest tam trochę. Dzięki za oglądanie. Na razie.